Dziś porozmawiamy o osobach podlegających badaniom lekarskim. Kto podlega badaniom lekarskim? Celem odpowiedzi na pytanie odniosę się do artykułu siedemdziesiątego piątego ustawy o kierujących pojazdami. Badaniu lekarskiemu przeprowadzonemu w celu ustalenia istnienia lub braku przeciwwskazań zdrowotnego do kierowania pojazdami podlega numer jeden. Osoba ubiegająca się o uzyskanie uprawnień do kierowania motorowerem, pojazdami silnikowymi lub uprawnień do kierowania tramwajem. Numer dwa. Osoba przedłużająca ważność prawa jazdy określonej kategorii lub pozwolenia na kierowanie tramwajem. Numer trzy. Osoba ubiegająca się o przywrócenie uprawnienia do kierowania pojazdem cofniętego ze względu na stan zdrowia. Numer cztery. Kierujący motorowerem, pojazdem silnikowym lub tramwajem, jeżeli kierował pojazdem w stanie nietrzeźwości, w stanie po użyciu alkoholu lub środka działającego podobnie do alkoholu. Numer pięć. Osoba posiadająca prawo jazdy lub pozwolenie na kierowanie tramwajem, jeżeli istnieją uzasadnione i poważne zastrzeżenia co do stanu jej zdrowia. Numer sześć. Osoba występująca o zezwolenie na kierowanie pojazdem uprzywilejowanym lub przewożącym wartości pieniężne albo o przedłużeniu ważności tego dokumentu. Numer siedem. Kandydat do szkoły ponadpodstawowej lub uczeń szkoły ponadpodstawowej prowadzącej kształcenie w zawodzie, dla którego podstawa programowa kształcenia w zawodzie szkolnictwa branżowego przewiduje przygotowanie do uzyskania umiejętności kierowania pojazdem silnikowym lub do uzyskania kwalifikacji do wykonywania pracy na stanowisku kierowcy i umiejętności kierowania pojazdem silnikowym lub realizującej przygotowanie do uzyskania umiejętności kierowania pojazdem silnikowym w ramach dodatkowych umiejętności zawodowych w zakresie wybranych zawodów. Numer osiem. Kandydat na kwalifikacyjny kurs zawodowy lub słuchacz kwalifikacyjnego kursu zawodowego w zakresie kwalifikacji wyodrębnionej w zawodzie, dla którego podstawa programowa kształcenia w zawodzie szkolnictwa branżowego przewiduje przygotowanie do uzyskania umiejętności kierowania pojazdem silnikowym lub do uzyskania kwalifikacji do wykonywania pracy na stanowisku kierowcy i umiejętności kierowania pojazdem silnikowym. W jakich przypadkach przeprowadza się badanie lekarskie? Badania lekarskie przeprowadza się na wniosek osoby lub na podstawie skierowania. Jak przeprowadza się badania dla kandydatów, uczniów i słuchaczy? Badanie lekarskie przeprowadzone dla kandydatów, uczniów i słuchaczy wykonuje się w ramach realizacji zadania Służby Medycyny Pracy, z tym, że badanie to przeprowadzają lekarze posiadający dodatkowo uprawnienia do przeprowadzania badań lekarskich kandydatów na kierowców i kierowców określonych w odrębnych przepisach. Kiedy przeprowadza się badania w Wojewódzkim Ośrodku Medycyny Pracy? Badania lekarskie osoby ubiegającej się o przywrócenie uprawnienia do kierowania pojazdem cofniętego ze względu na stan zdrowia przeprowadza się w Wojewódzkim Ośrodku Medycyny Pracy. Badanie lekarskie kierującego motorowerem, pojazdem silnikowym lub tramwajem, jeżeli kierował pojazdem w stanie nietrzeźwości, w stanie po użyciu alkoholu lub środka działającego podobnie do alkoholu, przeprowadza się w Wojewódzkim Ośrodku Medycyny Pracy. Badanie lekarskie osoby posiadającej prawo jazdy lub pozwolenie na kierowanie tramwajem, jeżeli istnieją uzasadnione i poważne zastrzeżenia co do stanu jej zdrowia, przeprowadza się w Wojewódzkim Ośrodku Medycyny Pracy.